Cześć, jestem Aguś i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam was w grze Wuppo. Wiem, dawno nie było odcinka z Wuppo, ale jest i nagrywamy. I nie zapomniałam o tej serii, po prostu e, tak sytuacje się ułożyły, że nie mogłam tego odcinka nagrać wcześniej, ale dzisiaj zajmujemy się bieżącymi sprawami, które mieliśmy do e, rozegrania. Jeśli nie widzieliście serii z Wuppo, to zachęcam was do zajrzenia do karty, bo tam macie całą serię. E, a jeśli wam się spodoba ten odcinek, pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, bo łapki w górę są dużą motywacją dla mnie i subskrybujcie kanał, bo ostatnio wbiłam czterysta tysięcy subów, z czego bardzo się cieszę. I jeśli jeszcze nie jesteście subskrybentami, to zachęcam was do dołączenia. I tutaj jesteśmy już w fabryce i oni tutaj produkują bardzo, bardzo paskudne e, rzeczy, tylko nie rozumiem dlaczego. Dobra, spróbujmy tutaj z kimś pogadać. Wygląda na to, że coś blokuje przepływ kredytów i nie dostają więcej kredytów. I pracownicy dalej pracują, więc jestem z nich dumny. Okej, taki komunikat tutaj od prawdopodobnie jakiegoś kierownika dostaliśmy. Wchodzimy w takim razie do fabryki i o co chodzi tutaj? O, widzę, wiecie co? Tutaj jest jedno puste miejsce. To spróbujmy być pracownikiem, może będziemy dostawać kredyty. Widzę, że tutaj jest licznik kredytów i on dalej stoi. Ale czekajcie, aha, bo tutaj się nie świeci lampka. To musimy może zapalić tą lampkę. O, teraz się świeci. Czy dostaniemy kredyty? Okej, komin puszcza parę. Dobra, wiecie co? Chyba... Chyba nic to nie zmieniło. Dalej tutaj jest światło zgaszone. Czy ja mogę dostać się na samą górę? O, cała ta praca sprawia, że nasz dyrektor jest głodny. On tak, wiecie, bardzo ciężko tutaj pracuje. No dobra, w takim razie zobaczyliśmy, co tutaj produkują. Produkują, nie mam pojęcia co, jakieś paskudne toksyny, ale nie widać nic więcej. Czy to już jest koniec torów? Tu widzę, że tu są te e, dziwne e, potworki, ale jakby nie mogę się do nich dostać. Ciekawi mnie, czy jest jakieś tajemne przejście, którym mogłabym do nich przejść. W każdym razie, mam nadzieję, że nie potrąci mnie pociąg, bo wracam na piechotę. Idziemy e, zobaczyć, e, co możemy zrobić dalej w naszym mieście. Może uda się jakąś pracę nową zdobyć, może jakoś rozwiążemy e, te problemy. Ciężko stwierdzić. Do więzienia już raczej nie chciałabym e, pójść. Czy ktoś tu siedzi? Ktoś tu siedzi, ale może nie będziemy uwalniać, bo spłukałam się poprzednio z pieniędzy przez to, że wszystkich uwalniałam. No i musiałam wydać pieniądze, które ktoś mi zaproponował za pomoc. A jeśli nie widzieliście, to koniecznie zobaczcie, bo jakby, żeby to zrozumieć, trzeba... Coś znalazłam. Zabawka Bre- Brewisa? Wygląda na to, że Uberhenk i Brevis naprawdę byli dobrymi przyjaciółmi. Zastanawiam się, do czego tego możemy użyć. Wygląda na całkiem użyteczne dla Uberhenka. Dobra, wiecie co? Ojejku, pociąg mnie potrącił. Spróbowałabym popływać, ponieważ ogólnie tutaj mam możliwość pływania. Dostałam ostatnio e, strój do pływania, ale ani razu jeszcze nie skorzystałam z niego, więc spróbujemy sobie zanurkować. Może to mnie osłoni przed tymi toksynami, bo wcześniej ta woda była dla mnie trująca. Tak? Mogę pływać? Czy mogę wpłynąć w tą rurę?
Nie, nie mogę wpłynąć do rury ze ściekami, ale myślę, że moglibyśmy spróbować tutaj popływać. O, i mogę strzelać! <gasps> Co to jest? Co to jest? Jakiś rekin straszny. Dobra, wiecie co? Spróbuję w takim razie go pokonać. Dobra, zarobiłam pieniądze. Tutaj może coś ciekawego będzie w tych miejscach, bo w sumie jeszcze nie zwiedzałam w ogóle całej tej rzeki. Tutaj jest tylko możliwość łowienia ryb, więc to są takie... O nie, znowu rekin. Musimy uważać, bo zobaczcie, jak mało H P mi zostało. Bardzo dużo, yy, dużo ataku mi zadaje. Dobra, ale chyba go pokonałam. Dobra, pokonałam go. Czy mogę coś zjeść? Czy zjemy zepsutego blonata? Zjemy, no dobra. <gasps> O nie, tego się nie spodziewałam. Zepsuty blonat mnie otruł. A nie, czekajcie, nie, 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 to nie, to nie blonat mnie otruł, po prostu yy, nie miałam stroju, a byłam w wodzie. Dobra, to jest nieodpowiedzialne zdejmować strój w czasie yy, bycia w tej wodzie, więc spróbujmy sobie zjeść jakieś pyszne jedzonko. Może cebulę sobie zostawmy, ale zjedzmy sobie ciasto. Zjedzmy sobie ciasto, bo ono bardzo dużo odnawia. A muszę poczekać, aż będę mogła zjeść znowu. No to chwilę poczekamy. Jeszcze chwilę widzę, tutaj jest pasek. Okej, mogę teraz się uzupełnić. Doskonale. Ej, to ciasto dało mi szczęście. A w takim razie jestem gotowa do tego, żeby ruszać dalej i zanurkować. Przydałoby się dodatkowe światło. Na szczęście trochę jak jestem pod wodą, to świeci tutaj, ale wiecie, jesteśmy pod ziemią, więc tutaj nie ma co się dziwić, że światła jest mało. Tutaj są jeszcze jakieś potworki. Spróbujmy je zestrzelić. Chociaż czy one mi coś robią? One mi odnawiają serce! To w takim razie wystarczy je złapać. Dobra, yy, będziemy łapać te dziwne ciućki. Spróbujemy też coś tutaj jeszcze pozwiedzać. Tam było jakieś zejście, ale zaraz do tego wrócę, bo najpierw muszę pokonać rekina i popłynąć dalej. W ogóle dlaczego rekin strzela jakimiś dziwnymi pociskami? Dobra, chodźcie tutaj świecące meduzy. Przyda mi się wasza pomoc. O, i pieniądze tutaj leżą? Czy tutaj jeszcze jest więcej pieniędzy ukrytych? Może nie. Wrócimy się na sam początek. Zobaczymy, czy pod ziemią będą kryły się jakieś skarby. O, tutaj coś jeszcze jest. O, wyjście na ląd. Aha, tutaj jest śmietnik. I trzeba pozbyć się y, tych stworków. Ale wiecie co, na razie może chwilowo wróciłabym się w tamto miejsce, gdzie jest y, jakby dziura. Bo tam coś może być ciekawego. Zaraz zobaczymy. O, tutaj było możliwość, była możliwość spłynięcia, więc zobaczmy, co tutaj jest. O! Tu jest coś, jakieś miejsce, ale jest zamknięte. Tutaj już nic nie ma, ale jest, widzę, jakieś takie drobne przejście. Ale fajnie się tu nurkuje. O! Jakieś tajemnicze miejsce. No dobra, mamy tutaj w takim razie zapis. I tutaj coś trzeba umieścić. Tak mi się wydaje, że to jest mechanizm otwierający przejście. Ym, a gdybym tak użyła tego? Wiecie, tej zabawki Bravisa. O!
Super! Wygląda na to, że to dało radę, że w sensie, że to zadziałało. Yy, zgaduję, że moglibyśmy yy, znaleźć Bravisa teraz. Zastanawiam się, jaki on jest. Dobra, w takim razie idziemy szukać Bravisa, tylko oczywiście e, przez to, że ten ptak tutaj do mnie wyszedł, muszę założyć strój, ale oczywiście nie strój tego, e, nie strój e, bloopera? Chyba blooper to się nazywało. Tylko właśnie strój do nurkowania. I tutaj otworzyło mi się przejście. Nie wiem, czy jestem gotowa na to, ale dobra, idziemy zobaczyć się z Bravisem. Czymkolwiek Bravis jest. O, jak to ładnie. O, jak to głęboko. Ups. O, o. Wygląda na to, że spotkaliśmy Bravisa. Jaki on jest paskudny! Znaczy, przepraszam bardzo, nie chciałam cię obrazić, jeśli to jest dla ciebie obraźliwe. Jego ciało mi zadaje obrażenia. Tylko w co ja mam strzelać? W paszczę? Okej, chyba muszę strzelać mu w paszczę. Tylko dobrze byłoby strzelać w paszczę, nie tracąc przy tym H P. Chociaż on chyba póki co mi nie, nie zadaje obrażeń, ale dobra, musimy zniszczyć mu zęby. Tak mi się wydaje, bo tak zaczęły się ruszać trochę, jak zaczęłam do nich strzelać. Przydałaby mi się może trochę lepsza broń. Okej, tak, zęby mu psujemy. O nie, wpadłam w bańkę. Musimy w takim razie unikać też baniek, bo bańki mnie zatrzymują, a nie chciałabym doprowadzić do tego, że Bravis mnie zje. Czy ty w ogóle jesteś Bravis? Dobra, schował się. O nie, jestem w bańce. A dobra, sytuacja opanowana. Chyba mnie trochę dziabnął, ale musimy w takim razie jeszcze trochę z nim powalczyć. Ciekawi mnie w ogóle, dlaczego nie traci H P. W sensie tutaj widzę ten pasek, ale on się w ogóle nie zmienia. Może jak wybijemy wszystkie zęby, to wtedy zacznie tracić H P? Spróbujemy, spróbujemy coś wykombinować. Na razie wydaje się to być bardzo prostą sprawą, ta walka z nim. Chociaż troszeczkę mozolną, trzeba przyznać. O, o! Yy, czy ja za bardzo pochwaliłam to, że jest za łatwo? No i wpadłam. Wpadłam i straciłam H P, ale na szczęście tutaj pływają też meduzy. Może powinnam strzelać do tych ciućków. Ej, straci H P teraz! Czyli on jakby traci H P, jak wyrzuca te czarne ciućki. Czymkolwiek, znaczy te, te wiecie, takie kulki, to takie zanieczyszczenia chyba. To są chyba zanieczyszczenia, wiecie co? Bo tutaj jest bardzo czysta woda. Mam pewne podejrzenia, że Bravis zjadał te zanieczyszczenia, ponieważ te jakby... Yy, nie wiem, jak się nazywają te potworki, ale one zjadają śmieci i zjadają zanieczyszczenia i pojawiły się przy śmietnikach, więc może kwestią jest to, że on tak, wiecie, bardzo, bardzo urósł, bo nażarł się tych zanieczyszczeń, a tutaj jest woda czyściuteńka. Okej, jeszcze para zębów tylko. Zobaczcie, on w ogóle chyba się skrócił. Czyli jak on w ten sposób wyrzucał te zanieczyszczenia, to my pomagaliśmy mu się oczyścić, więc może uda nam się jakoś przywrócić go do podstawowej formy. Ja tylko po-, postaram się troszeczkę więcej tutaj e, strzelać. O nie, dziabnął mnie, dziabnął mnie. Okej, mam siedemdziesiąt cztery H P. Muszę złapać meduzę, wiecie? Dobra, mam trochę więcej.
Jeszcze... Widzę, że teraz znowu zaczęło mu spadać jakby. Zostało mu tylko półtora serduszka, więc jest nieźle. Ja się całkiem dobrze trzymam. Tylko Agu, celuj w zęby. Celuj w zęby. Wszystkie zęby musimy mu wybić chyba. Okej. Chyba będzie pluł. Dobra. Teraz musimy rozwalać te zanieczyszczenia. Bo zauważyłam, że one mają obrażenia i on już ma połowę H P. To może teraz mi się uda. Ale o kurczę, przyspieszył. Przyspieszył. Dobra, i teraz w takim razie, jak już nie ma tej takiej ciemności tutaj, to znaczy, że on jeszcze chwilę będzie za mną ganiał. Ostatnie zęby, mam chyba ostatnią szansę na wybicie mu zębów, zanim go rozwalę całkowicie. Chodź tu, stworze. Jest jeden z prostszych chyba tak naprawdę, bo w ogóle prawie mi nie zadaje obrażeń. Jeśli dobrze trafimy, to w ogóle nie zadajemy obrażeń. Dwa zęby! O nie, złapałam. <laughs> Złapałam kulkę. Tracę kontrolę trochę nad moją postacią, kiedy wpadam w te kulki. Wydaje mi się, że to są jakby bąble powietrza. No nie za wiele mu teraz zadaję. Dawaj te zęby ostatnie. Dobra, jest. Jeden ząbek jest. Chyba w takim razie zostały dwa. Wcześniej też miały zostać dwa. Okej, już, będzie pluł. No, wypluwaj to, to te zanieczyszczenia. O! Wypluł pieniądze. Okej. Zobaczcie, jaki on teraz jest malutki. To znaczy dalej jest dużo większy niż ode mnie. Człowieku! Pracowałem bardzo ciężko, żeby być takim dużym. Dlaczego tak się na mnie złościsz? Um, bo... Chciałeś mnie zjeść? Um, więc okej, to jest prawda. Przepraszam. Yy, byłem ostatnio troszeczkę zestresowany. Nie byłem sobą. Nadal. Yy, nie mogę uwierzyć, że yy, pozbawiłeś mnie całego ciała. Spędziłem lata, żeby zjeść cały ten glut. Glut? No wiesz, glut, który wylatuje z tej tuby. Mój przyjaciel Uberhenk powiedział mi, żebym go zjadł. To były czasy. Co ja teraz zrobię? Możesz nam pomóc. Okej, może nam pomóc. Zobaczymy, czy nam y, pomoże. Pomóc wam? Jak? Twoi przyjaciele za zalali y, miasto albo że y, mogę zamienić się w knefta? Nie, twoi przyjaciele zalali całe miasto. Moi przyjaciele? O, może to moja wina. Tak bardzo lubiłem jeść te gluty, że chciałem to wszystko dla siebie. Więc y, inne knefty nie miały y, nic do jedzenia. Musiały sobie znaleźć y, coś do, do jedzenia w mieście. Proszę, powiedz im, żeby przestały. Um, myślę, że mogą mnie posłuchać, ponieważ boją się mnie, wiesz. Nawet jeśli nie jestem tak duży, jak biłem, znaczy jak byłem, y, ale y, czy gwarantujesz y, ich bezpieczeństwo?
Yy, nie, nie jestem w stanie zagwarantować, bo ja ogólnie łamię wszystkie przepisy i tak dalej. Okej, więc y, moi przyjaciele będą musieli sobie jakoś poradzić sami. Okej, pomogę ci, ale najpierw potrzebuję, żebyś ty pomógł mi w, żebyś ty pomogła mi w czymś innym. Zniszczyłaś moje ciało, wiesz? E, ale chciałeś mnie zjeść. Tak, tak, nieważne. Chciałem cię zjeść, ty zaatakowałaś mnie. Nie możemy po prostu zapomnieć o przyszłości? Tak czy siak. Potrzebuję y, zobaczyć Uberhenka. Wiem, że myśli, że y, nie chcę go widzieć, ale tak naprawdę, będąc szczerym, y, trochę go za nim tęsknię, wiesz? Proszę, zabierz mnie do niego. Okej, możemy w takim razie zabrać, y, zabrać cię do niego. Wspaniale! Jesteś dobrym przyjacielem. Mamy umowę, okej, podnieś mnie. Dobra, teraz jak, jak mam cię podnieść? No dobra, próbuję cię. Okej, podniosłam go. Mamy w takim razie Bravisa, musimy y, zrobić reunion, czyli po prostu połączyć ich ponownie z Uberhenkiem. O! Wow! Co to jest? O, cześć! Czy, y, czy ty to zrobiłaś? Szukaliśmy sposobu, żeby poradzić sobie z potworem. Wtedy zobaczyliśmy bom- bąbelki wypływające, a następnie usłyszeliśmy y, strasznie przerażające głosy i potem BUM! Minutę później ty pojawiasz się wypływając. Co tam się stało na dole? Ym, biznes? Biznes. Okej, cokolwiek to jest. O nie! Wiesz, że to nie jest tolerowane, żeby robić tutaj biznesy w Popo City. Przynajmniej nie y, żyjesz tutaj przez jakiś czas. Czekaj minutę. Czy ty nas okłamujesz? Tak, bądź szczera. Musi być... Y, coś innego musiało się stać na dole. Dobra, słuchajcie, chyba będę musiała <laughs> powiedzieć im prawdę. Trochę chciałam im nakłamać, bo co ja się będę tłumaczyć, ale wygląda na to, że jak zwykle próbując się tłumaczyć, yy, po prostu wprowadzam się w problemy. To brzmiało jak ten kneft potwór. Znaczy ten potwór kneft. Yy, to musiał być ten potwór. Ten, o którym mówił Uberhenk. Okej, w porządku, przyznajmy się do, do naszej winy. To super! Okej, czyli tylko tyle wystarczyło. Powiedzmy innym, ten Wum zajął się potworem. Dobra, czyli w sumie na lepiej wyszło, że yy, spróbowałam się jakby, wiecie, wytłumaczyć, mówiąc prawdę. Jakby tutaj w tej grze chyba kłamanie przynosi najgorsze skutki. Zresztą chyba w ogóle nie jest dobrze kłamać. W każdym razie muszę się dostać jakoś na górę. Wiecie co, popłynę sobie tędy, bo wolę nie iść torami, wolę nie iść mostem. O nie, tędy mogłam nie iść. Dobra, Rekini, nie mam czasu się z tobą użerać, bo tutaj mam ważne roboty do zrobienia. O, on nawet skacze! No nieźle, no nieźle. W takim razie, skoro już w tym momencie nie mam Nie mam potrzeby pływać. Załóżmy sobie świeczkę, żeby, wiecie, cokolwiek widzieć, bo tu jest strasznie ciemno. Jakby pracownicy przestali produkować prąd, bo mi się wydaje, że oni w tej fabryce produkowali prąd. Okej. Okay. Uciekł pociąg, na szczęście nie uciekły tory. Możemy iść na dworzec. Musimy znaleźć Uberhenka, tylko gdzie go znaleźć? Bo tam, gdzie wcześniej się widzieliśmy z Uberhenkiem, czyli w tym obserwatorium, Uberhenka nie było, więc spróbujemy... Nie blokujcie kredytów! O co tam chodzi? Yy, prze- przepływ kredytów się zatrzymał. Ludzie strajkują chyba. Chcemy kredyty! Yy, ale my prawie to zrobiliśmy. Chcemy kredyty. Bravis? Ty? Ty przyprowadziłaś go do mnie? Mój przyjacielu. Cokolwiek yy, robisz, proszę przestań. Ten Wum zniszczył moje ciało i moje zęby i naprawdę je lubiłem. Ale wybaczyłem mu i teraz ten Wum przyprowadził mnie do ciebie. Bravis. Twój, twoi przyjaciele na, napadły na miasto. Musimy ich powstrzymać razem. Tak, to jest nasz problem. Musimy go rozwiązać, mój stary przyjacielu. Wumie, dziękuję ci za pomoc. Nie ma za co. Okej, policja przyjechała i zabiera strajkujących. To był na pewno duży przestępca, przynajmniej taką miał minę. Chodź do mnie, mój przyjacielu. Dobra? Wystrzeliliśmy go. Ej, zrobiły się dwa. Wumy Popo City. Ten Wum y, połączył mnie i mojego zwierzaka Bravisa. Razem Bravis i ja rozwiążemy problem kneftów. Cieszcie się nową ekspansją New Pop- Popilon. I nie zapomnijcie odwiedzić mojego obserwatorium. Oczekuję, że woda wkrótce się oczyści. To wszystko. Czas otworzyć przepływ kredytów. Okej, czyli teraz powinno wszystko ruszyć. I za milion... Tak! Okej, zobaczcie! Za milion kredytów miasto odblokowuje kolejne rzeczy, to znaczy kolejne ulepszenia. W ogóle super jest to, że ze wszystkich rur wydobywa się konfetti, ale wszyscy zniknęli, wszyscy chyba poszli do wiertła, tak jak było powiedziane. Musimy też udać się do tego drill hallu. Chodźmy! I tam y, dowiedzieć się, co nas czeka dalej, jakie będzie rozszerzenie. Ale wiecie co? Myślę, że odwiedzimy to miejsce dopiero następnym razem. Wybaczcie, że w takim momencie kończę odcinek, ale nie chcę robić zbyt długich tych odcinków. Także jeśli wam się podobał ten odcinek, koniecznie subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapkę w górę, jeśli wam się podobał, a całą playlistę z gry Wuppo macie na ekranie końcowym, więc zachęcam was do oglądania. I cóż, miłego dzionka, trzymajcie się, pa pa!